Hej moi drodzy, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób składam, tynkuję i dekoruję moje torty. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia. Zaczynamy. Mój dzisiejszy torcik będzie składał się z trzech blatów biszkoptu genueńskiego. Do tego zrobimy krem czekoladowy, będzie to mleczna czekolada, chrupka z orzechów laskowych, będzie krem chantilly i do tego curd mango. Nie zabraknie także moich ukochanych malin. Zaczynam od nasączenia biszkoptu. Najbardziej lubię nasączać taką butelką z jednym dzióbkiem. Dzięki temu mogę bardzo precyzyjnie nasączyć każdy blat biszkoptu. Następnie daję odrobinę kremu z mlecznej czekolady i na to położę moją chrupkę. Rozsmarowuję odrobinę kremu po biszkopcie, po to, by chrupka trzymała się dobrze w torcie. Pamiętam, by moja chrupka zawsze była mniejsza niż średnica tortu. I teraz na chrupkę wykładam krem. Zaczynam od środka do krawędzi. Rozprowadzam krem na prosto po torcie i za chwilę zrobię rancik z kremu, by w środek wyłożyć konfiturę z malin. Bardzo lubię ten krem z mlecznej czekolady. Jest to jeden z moich ulubionych kremów. Gdybym mogła jeść codziennie jakiś tort, to każdy z nich miałby smak mlecznej czekolady i malin. No i może jeszcze pistacji. I teraz przyszła pora na maliny. Konfiturę z malin przygotowuję sama. Bardzo lubię takie płynne nadzienia, dużo <laughs> bardziej niż świeże owoce. Takie płynne nadzienia dają naprawdę bardzo dużo smaku do naszych tortów, więc zawsze też z tego korzystam. Wykładam dużo, ale tak, by nadzienie nie wypłynęło górą, bo góry konfitury już nie przykrywam kremem. Następnie kładę kolejny blat biszkoptu. Mogę sobie lekko docisnąć i nasączam drugą warstwę. Przyszła pora na drugi krem, to jest krem Chantilly z wanilią. Naprawdę bardzo go lubię. Wykładam rękawem cukierniczym, trzymam rękaw wysoko, od środka do zewnątrz.
Ten krem jest jak puszysta chmurka. Ponownie rozprowadzam krem i robię rancik. Do tego w środek włożymy nadzienie z mango. To nadzienie jest lekko płynne, więc też bardzo <laughs> fajnie wygląda w przekroju tortu. Teraz przed nałożeniem drugiego nadzienia nakładam rant na tort. Tort ma średnicę szesnaście centymetrów, więc właśnie na szesnaście centymetrów zaciskam rancik. Curd mango lub marakuja albo z każdych innych owoców egzotycznych jest dosyć płynnym nadzieniem do tortu, więc zawsze daję go troszeczkę mniej niż na przykład konfitury, z tego względu, że jest mniej stabilny. Dokładnie uważam, by wlać do środka miseczki nadzienie, by później nie mieć problemu z tynkowaniem. I na górę wkładam ostatni blat biszkoptu. Delikatnie dociskam i nasączam. Mój tort jest złożony. Jest to tort o średnicy szesnaście centymetrów, tak jak mówiłam. Na czas chłodzenia zaciskam mój torcik delikatnie, żeby jego średnica była trochę mniejsza niż szesnaście. Dokładam jeszcze jedną spinkę. Na czas chłodzenia odwracam mój tort do góry nogami. Dzięki temu góra będzie idealnie mocno dociśnięta, idealnie równa i boki także będą idealnie równe. Tort chłodzimy w lodówce około sześciu godzin. Widzimy się niebawem. Witam Was po przerwie. Tort już jest schłodzony. Odwrócimy go teraz z powrotem, by był tak samo ułożony jak w momencie, gdy go składałam. Ustawię sobie jeszcze torcik, żeby był mniej więcej na środku. Ok. Przystępujemy do tynkowania. Zaczynam tynkowanie od góry. Nakładam dużo tynku. Mój tort będzie w kolorze jasnym, kremowym. Do tego tynku nie dodałam żadnego barwnika. Jest to tynk na bezie szwajcarskiej, tynk maślany na bezie szwajcarskiej. Góra jest otynkowana i teraz rozłożę tynk na boki. Pierwsza warstwa, czyli tak zwana warstwa okruszkowa. Rozprowadzam tynk za pomocą szpatułki, z kropką tylko wygładzę boki i zdejmę nadmiar tynku na koniec.
Tynk jest rozprowadzony. Pierwsza warstwa tynku jest gotowa. Wkładam teraz tort do lodówki na kilkanaście minut. Ok, i lecimy z tynkowaniem drugiej warstwy. Zaczynamy znowu od góry. Rozprowadzam drugą warstwę tynku. Już teraz chcę, żeby tynk pokrywał moje biszkopty, żeby już coraz ładniej pokrywał mój biszkopt. Bardzo lubię pracować na takim półmiękkim tynku, wtedy mi się go najlepiej rozprowadza. Gdy tynk jest zimny, to niestety nie nadaje się do pracy już. I drugą warstwę tynku mamy. Wkładamy do lodówki i otynkujemy za chwilę trzecią warstwę. Trzecia warstwa to już tylko będzie tynkowanie boków. Ostatnia warstwa już powinna pokryć nam cały tort. Górę zostawiamy otynkowaną na dwa razy, boki na trzy. Rozprowadzam tak samo jak w poprzednich etapach. Tort jest otynkowany, teraz włożę go do lodówki na minimum sześć godzin i następnie pokażę Wam, jak efektownie, a jednocześnie prosto udekorować taki tort. Ostatni etap, czyli dekoracja tortu, mój ulubiony etap. Pokażę Wam bardzo prostą dekorację z moich ulubionych kwiatów, hortensji, z elementami złota. Na samym początku rozrabiam złoty barwnik z odrobiną mocnego alkoholu, spirytusu albo wódki. Moczę pędzel i ochlapuję tort złotem. Jest to bardzo fajny efekt. Często z tego korzystam. Do zabezpieczenia kwiatów wykorzystałam przezroczysty wosk spożywczy. Musiałam poczekać, aż wyschnie. I teraz zamontuję kwiaty w torcie.
Dekorację hortensjami uzupełnię elementami suszek. Jeszcze chyba gdzieś dołożę. Pokażę Wam teraz efekt końcowy, jak wygląda mój tort ostatecznie. Tak jak mówiłam, hortensje, suszki, odrobina złota i macie piękną dekorację tortu, bardzo szybką. Jeśli podobał Ci się mój film, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia!